Cześć, witam wszystkich spod znaku byka. Mam nadzieję, że macie się bardzo dobrze. Dzisiaj będziemy patrzeć w Wasze karty na sezon lato dwa tysiące dwudziestego drugiego, w który weszliśmy dwudziestego pierwszego czerwca. I będziemy używać sobie do tego kilku talii. Najpierw z tej małej tutaj wyciągniemy kartę Wielkich Arkanów. Ona nam pokaże tą taką nadrzędną energię, jakiś motyw przewodni tego sezonu dla Was, a później będziemy używać trzech innych talii, żeby sobie tą energię zgłębić. Więc tak jak powiedziałam, zaczynamy od tej energii nadrzędnej, co mamy dla byka na sezon lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wieża. Pięknie. Bardzo lubię tą kartę, tutaj nie ma się absolutnie czego bać, chociaż ona często wywołuje strach i negatywne skojarzenia. Wieża faktycznie oznacza jakieś takie mm, niespodziewane wydarzenia, które trzęsą naszym światem, tak? Trzęsą nim w postawach, sprawiają, że czujemy się jakby runął. Nie zawsze musi to być aż tak intensywne, natomiast jest to coś niespodziewanego, coś takiego, co, no, czego nie da się na pewno nie zauważyć. Natomiast wieża ma bardzo pozytywny wydźwięk, ponieważ ona zawsze prowadzi do wyzwolenia. Tak? I te takie zewnętrzne czynniki, które wpływają na to, że to się zadziewa, to jest często wręcz taka boska interwencja, żeby nas wyzwolić, wtedy, kiedy tej zmiany nie inicjujemy sami. Bo wieża mówi o tym, nie bój się zmiany, nie unikaj jej, wręcz bądź tą zmianą, której pragniesz w swoim życiu. Bądź tym, który ją inicjuje. Kiedy to się nie dzieje, bardzo często życie nas do tej zmiany po prostu zmusza. I wieża prowadzi nas do wyzwolenia. Sprawia, że w końcu znowu ruszamy do przodu, zamiast siedzieć w tym, w tym świecie. I te restrykcje, które wieża symbolizuje, bardzo często, jeżeli nie w większości przypadków, to są restrykcje czy jakieś ograniczenia, które nakładamy na siebie sami. Um, To są, czy mogą być jakieś wierzenia, nasze przekonania o sobie, o świecie, strachy jakieś, tak? Że coś się nie uda, że do czegoś się nie nadajemy, że coś nie jest dla nas w tym życiu i tak dalej. Wiesz dokładnie, co to jest. Więc te restrykcje upadają w to lato. Teraz dla jednych to będzie właśnie taka um, zmiana, którą to wy inicjujecie, dla innych to mogą być faktycznie takie wydarzenia, które przychodzą z nienacka, z zaskoczenia. I zastanawiamy się za co, co takiego zrobiłem, zrobiłam, że mnie to spotkało, tak? A później dopiero z czasem doceniamy to i nie wyobrażamy sobie, żeby stało się inaczej. Więc ja bym tutaj naprawdę już na samym początku chciała bardzo mocno zaznaczyć, że nie ma się tu czego bać i ja bym na to patrzyła jak najbardziej pozytywnie, na tą zmianę. Nawet jeżeli na tą chwilę nie wiesz jeszcze, co to takiego może być. I, i to tym bardziej, jeżeli nie wiesz, co to jest, będzie to budziło jakiś strach. Niepewność zawsze budzi strach i przede wszystkim to nasz ten umysł na poziomie ego kreuje ten strach, bo niepewność sprawia, że ten umysł, to ego nie jest w stanie kontrolować sytuacji. A kiedy nie jest w stanie jej kontrolować, to właśnie wtedy dostaje takiego szału i zaczyna tworzyć po prostu historię nie z tej ziemi. Zobaczmy, co mamy dla byka na sezon lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pokaż mi byka w sezonie lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mamy piątkę buław. To może być opór przed tą zmianą. Tutaj jest konflikt w tej karcie. On się nie odbywa przy pomocy mieczy, więc to nie jest aż taki konflikt um, bolesny, z braku lepszego słowa. Natomiast no, nadal ta karta reprezentuje konflikt. Przede wszystkim jakiś konflikt wewnętrzny, moim zdaniem. Aż cztery karty wypadły. Hmm. Kapłan. As kielichów, pięknie. Rydwan. Kolejne wielkie arkana. I kolejne mag. Tak jak powiedziałam, tutaj się absolutnie tej wieży nie ma. Nie ma się co jej obawiać. Na dole jest szóstka buław, to jest karta zwycięstwa. Nie ma się absolutnie czego bać. Nawet jeżeli nie wiesz, co to jest na tą chwilę, nie ma się czego bać. I na pewno nie ma, jeżeli to jest karta jakiegoś oporu w stosunku do zmiany, która się zadziewa, takiego oporu z poziomu um, tego takiego wewnętrznego ognia, to może być taka złość wewnętrzna, że coś się zmienia. To, to może być to bardzo specyficzne tylko dla kogoś. Um, ale z poziomu wewnętrznego ognia, bo mamy buławy. Tak? Więc jeżeli jest taki opór, to najlepsze, co możesz zrobić w tej chwili, to po prostu odłożyć tą, tą broń, którą się e, bronisz. Tak? Piątka buław do szóstki buław, do zwycięstwa. Odłożyć tą broń. Chyba że tak bardzo zależy Ci na tym, żeby bronić się przed czymś e, naprawdę fantastycznym, bo tutaj przy takich kartach to rzadko jest lepszy układ niż ten. Um, dwie piątki obok siebie, bo jest piątka buław i jest piątka kapłan, czy papież, ma różne nazwy. A piątka to numer zmiany, więc już mamy dwie karty zmiany, tak? Bo wieża, pierwsza karta, na którą patrzyliśmy. A poza tym mamy też nowy początek z magiem, bo to jest numer jeden. Ale dwie piątki obok siebie, więc naprawdę bardzo silna zmiana tego lata, czy energia bardzo silnej zmiany, to może się tyczyć każdej sfery życia, to może być kariera, to może być rodzina, przekonania, to może być jakaś taka wiedza, czy życie duchowe, to może się tyczyć twojego ciała i zdrowia, to naprawdę każdej sfery życia. Ale dwie piątki obok siebie, bardzo potężna ta energia tej zmiany, za którą na pewno warto podążać i uczestniczyć w niej tak świadomie i aktywnie. Bo jest dużo jakby do wyciągnięcia z niej, dużo do nauczenia się. Ten papież symbolizuje edukację, naukę. Tak? Kiedyś nauka była przede wszystkim dostępna dla stanu duchownego i jakiejś tam szlachty, powiedzmy, tak? <clears throat> Więc jest tutaj do zdobycia, że tak powiem, wiedza przez ten proces zmiany i to wiedza, która wykracza poza takie ziemskie, ziemską edukację. Ten papież symbolizuje kogoś, kto jest jakby takim mostem, połączeniem pomiędzy tym, co jest tutaj na górze, tym duchowym takim, czy kosmicznym, jeżeli wolisz tak to nazwać, a tym ziemskim, tak? Czyli te klucze ma do tej wiedzy. Więc tu jest naprawdę dużo do wyciągnięcia, co bardzo może wpłynąć na twoje życie, tak jakby podnieść cię na inny poziom, bo to jest spojrzenie naprawdę na to życie z perspektywy innych wartości, innego zrozumienia. I to uwolnienie, o którym mówiłam, to też jest uwolnienie tego, tej sfery umysłu, gdzie to ego nie ma władzy, tylko gdzie to wyższe spojrzenie, czy wyższy umysł, czy intuicja, jeżeli chcesz to tak nazwać, zdecydowanie biorą górę. Więc to jest fantastyczne, bo to otwarcie tutaj będzie prowadziło do, do wielu takich momentów aha, do tej realizacji jakichś takich, jak to się mówi, objawień wręcz. I to One się będą działy wręcz na, na bazie dziennej, tak? To, to mogą być takie rzeczy, które się na, pozornie na pierwszy rzut oka mogą wydawać błahe, a mimo wszystko będą na takiej zasadzie, jak mogłem, jak mogłam tego nie widzieć wcześniej. I uważam tak, bo masz tego asa kielichów, czyli po pierwsze kolejny nowy początek to jest numer jeden, tak jak mag, czy alchemik akurat w, w tej talii. Ale to jest ta fontanna, która jest takim niekończącym się źródłem. Więc jakby to, co się otwiera, to, co następuje, kiedy ta wieża runie, to otwarcie prowadzi z, z miejsca bardzo mocnego ograniczenia do miejsca, w którym nie ma żadnych granic. I pamiętaj, jeszcze raz to powtórzę, że to się może tyczyć każdej sfery życia. To jest bogactwo, jakkolwiek je definiujesz. To mogą być pieniądze, to mogą być te kreatywne jakieś, czy duchowe takie, czy intuicyjne e, bogactwa, nazwijmy to. To mogą być jakieś e, okazje, to mogą być jakieś biznesowe okazje. Tak naprawdę to może być wszystko. Grunt, że tego jest po prostu pokorek i ciut, ciut. Nie ma, nie ma końca. Jak już zacznie się lać, to będzie się lało, dopóki sam nie zdecydujesz, że się od tego odcinasz. To jakby to zawsze zależy tylko od nas. I tu się pojawia rydwan, który właśnie mówi o tym, że to ty decydujesz o kierunku, to ty decydujesz, czy siedzisz tu, czy śmigasz do tego nowego początku, gdzie jesteś kreatorem z alchemikiem, gdzie to ty tworzysz swoją rzeczywistość. O tym właśnie mówi rydwan. To jest zwycięski wojownik, a zwycięstwo pojawia się dwa razy, bo masz też tą szóstkę buław, więc yy, pytanie, jaką decyzję podejmujesz. Podoba mi się też to, że pokazuje się ten rydwan tutaj, bo z tej stagnacji, którą reprezentuje wieża, pojawia się ruch, tak? Bo on mknie do przodu i to jest dla mnie zawsze taka bardzo szybko, zwinnie, sprawnie poruszająca się energia, tak jakby nie ma na jej drodze przeszkód, chociaż pojawiają się jakieś takie przeszkadzajki, te konie mogą próbować ciągnąć w dwie różne strony, czy nawet czasem pojawia ich się więcej w różnych kartach. I nadal to od nas zależy, czy pozwolimy tym przeszkadzajkom, cokolwiek to jest, przejąć kontrolę. I ta kontrola nie wychodzi z naszej fizycznej siły, tylko tutaj właśnie stąd. A cały czas mówię o tym, że jest to otwarcie w tej sferze przede wszystkim mentalnej i to nie tylko tej ludzkiej, mentalnej na poziomie ego, ale też tej wyższej, tak? Tego wyższego umysłu.
Piękny nowy początek z alchemikiem, z siedzenia w wieży, w której się nic po prostu nie działo, do, do maga, który jest zainspirowany tym, żeby stworzyć swoje życie na nowo. Czyli ta wieża runęła, ale ona stała już na solidnych podstawach i to, co spadło, można użyć do zbudowania nowego i dokładnie to będzie robił ten alchemik. Będzie używał tych swoich narzędzi magii, żeby stworzyć swoją rzeczywistość na nowo, odbudować ją, bo mag nie tworzy czegoś z niczego, on nie wyciąga królika z kapelusza, on zmienia swoją rzeczywistość, pracuje z tym, co ma. Czyli dokładnie z tego, co tutaj, to stoi na tej solidnej podstawie, będzie budował na nowo i nie musi budować wieży, może sobie zbudować jakąś fajną chatkę, tak? Więc będzie pracował z tym, co, co ma, to nie znika ta, ta wieża. W sensie wieża runie, ale materiał do budowania zostaje. Przejdźmy dalej i zobaczmy, co jest ważne. Co jest ważne dla byka w to lato, co musi wiedzieć, o czym powinien pamiętać. Ósemka mieczy to jest znowu taka wieża i znowu w sferze mentalnej, znowu w głowie. Nie wracaj do tej wieży. Jedyna osoba, która może cię do niej wsadzić, to ty. Nikt więcej. Król buław. To jest akurat muza inspiracji w tej talii. Powiedziałam, że ten konflikt rodzi się gdzieś z poziomu tego wewnętrznego ognia. Przy piątce buław, a tutaj mamy króla buław. To ty rządzisz tymi buławami. To tak jak um, z rydwanem, gdzie pod kontrolą masz kierunek. Pod warunkiem, że nie poddasz tej kontroli. Tak samo ten wewnętrzny ogień, zobacz jak ognista jest ta karta, też jest pod twoją kontrolą. To ty decydujesz, co z niego budujesz. Ogień może być bardzo taką kreatywną, oczyszczającą siłą, bardzo duchową też i taką magiczną. Tak jak rytuał przejścia trochę przez ogień, a może być destrukcyjny, to od ciebie zależy. Tutaj masz szansę jakby na takie przejście właśnie, na tą stronę bycia królem buław. Ten rytuał przejścia przez ogień, tak? Tutaj przechodzi tą, tą ścieżką. I na dodatek pojawia się ta karta, na, leży tak jak położyłam przed sobą na, na tym Kapłanie. Więc ten rytuał przejścia przez ogień, gdzie to jest takie bardzo tak, jak w szamańskich jakichś praktykach. I tutaj mamy tego, tego kapłana, który symbolizuje jakiegoś duchego, duchowego przewodnika, czy właśnie taką osobę, która jest tym połączeniem między tym e, duchowym, niebiańskim, a ziemskim. Więc to się pięknie się ułożyły te karty, e, że to może tyczyć się każdej sfery życia, nawet jakiejś przy, przyziemnej, czy kariery na przykład, ale mimo wszystko ma w sobie bardzo duży aspekt duchowy i takiego duchowego oświecenia i właśnie jakiegoś takiego magicznego rytuału przejścia, pod warunkiem, że nie zamkniesz się w tej wieży, że nie będziesz w niej siedzieć. Co jest jeszcze ważne dla byka? Widzisz, i znowu siódemka mieczy. Ale bardzo interesujące, że akurat ze wszystkich kart akurat ta jest odwrócona. Um, jak tasuję karty, to nie, nie układam. Dbam o to, żeby były zawsze we właściwej pozycji. Czytam je odwrócone, jeżeli tak wypadną, a ta akurat była już odwrócona. Więc to jest bardzo interesujące. W tej pozycji ta karta, siódemka mieczy, to jest, widzimy te lisy tutaj. Lis to jest taki oszust, tak? Siódemka mieczy, ósemka mieczy, to jest ta energia mentalna naszych myśli, która nas oszukuje. To ego, które powiedziałam, że tworzy historię, wymyśla, tak, po to, żeby próbować kontrolować sytuację. Ale w tej pozycji, akurat w tej talii, z tym światłem tutaj, ta karta dla mnie oznacza, że widzimy poza te iluzje, tak? Bo lis nie tylko oznacza oszusta, ale też tego, który widzi oszustwa, jest w stanie je rozpoznać. A ta karta była tak, czyli jest jednak ten cień. Musisz pamiętać o tym, że ten cień, no za, zawsze mamy cień, chyba że jest noc, <laughs> tak? On jest jakby taką częścią naszego życia, że to, co, czego się boimy, czy te takie, jak to nazwać, takie te siły nie, <laughs> um, oszukańcze, zawsze gdzieś tam się za nami zakradają, ale nadal to my jesteśmy pod kontrolą, to my jesteśmy tą decyzyjną siłą, tym królem, tak? Musisz pamiętać o tym, bo to się będzie zawsze zakradało, to zawsze będzie, to jest taka część życia, której się nie pozbędziemy. Jeżeli chcemy, żeby było światło, słońce, to musi być też cień, musimy go zaakceptować. I trzeba się nauczyć go kontrolować, żeby on nie przejmował kontroli. Więc to się bardzo mocno pojawia tutaj. I to przejście na tą drugą stronę. Czy wybierasz tą stronę tego cienia, czy przechodzisz na tą drugą stronę do światła?
Tu jest król mieczy, czy muza akurat, muza głosów w tej talii. Czyli znowu, to ty jesteś autorytetem i to w tej, w tej sferze, w tej swojej głowie. Naprawdę wiele kart tutaj jakby przypomina, czy utwierdza cię w tym, że to ty kontrolujesz sytuację. Pod warunkiem, że nie oddajesz tej kontroli sytuacji, tak? To też zależy od ciebie. Jakieś dodatkowe wiadomości dla byka. Dobra, te karty się nie odwróciły, więc wracają do talii, a te, które się odwróciły, mamy trzy. Mamy siódemkę kielichów, koło fortuny i trójkę buław. Wiele opcji się pojawia. Masz wiele marzeń, jest wiele opcji, ale jest też jakaś iluzja, strach, czy iluzja tworzona przez strach. I znowu jakby te wybory, tak? To od ciebie zależy, co wybierasz. I masz wszystkie zasoby, też mentalne, żeby, czy takie intelektualne, żeby wybierać właściwie. Tak, żeby widzieć poza te iluzje. To jest dokładnie to, co mówiłam tutaj, że to jest twój wybór. I tych wyborów czuję, że będzie dużo w tym sezonie, bo mamy siódemkę kielichów. Ale wszystko dzieje się we właściwym czasie. Koło fortuny jest we właściwej pozycji, więc wszystko dzieje się we właściwym czasie. To, to jest właściwy czas dla ciebie, żeby stawić temu czoła, podjąć te właściwe decyzje, wyzwolić się z tej wieży, ruszyć do przodu, w końcu jakby objąć całą, całym swoim życiem to, że to ty jesteś tym autorytetem. Bo to jest bardzo ważne, żeby stanąć w obliczu tego, przyjąć tą rolę i odpowiedzialność, która, którą ona ze sobą niesie. I z takim nastawieniem ruszyć do przodu, w przyszłość. Trójka buław, czyli patrzenie na ten daleki horyzont. Tam jest jakaś nasza przyszłość. Jak ty siebie tam widzisz? Co ty chcesz tam mieć dla siebie? To jest też karta marzeń, takich wizualizacji. Co wizualizujesz dla siebie tam? Te statki, które jeszcze są daleko, ale nie na tyle daleko, żeby ich nie widzieć, więc patrzymy na jakąś taką przyszłość w miarę bliską relatywnie, powiedzmy. Co chcesz, żeby te statki ci przywiozły? Coś dobrego, czy, czy nie do końca, tak? Więc to też zależy od ciebie, bo to ty swoimi myślami też to kreujesz. Myśli to energia. I o tym też trzeba bardzo mocno pamiętać, że to ty wizualizując to, czego pragniesz, czy to, albo to, czego się boisz, na, możesz nadać temu, czy nadasz temu fizyczną formę w swoim życiu prędzej czy później.
Więc tutaj zakończymy. Jeszcze wyciągniemy sobie tutaj kartę z, z tej talii, którą sama zrobiłam. Ona jest po angielsku, ale to nie jest żadna przeszkoda. Mam nadzieję, że podobały Ci się Twoje wiadomości. Mam nadzieję, że miały sens. Ja Ci życzę fantastycznego lata. Śpij mniej, a śnij więcej. Śpij mniej, śnij więcej. To jest taki trochę taka pobudka w tym sensie absolutnie spać trzeba tyle, ile ciało Twoje potrzebuje, bo to jest bardzo ważne dla naszego dobrego funkcjonowania, ale śpij mniej w życiu, właśnie wtedy, kiedy nie śpisz fizycznie, śpij mniej. To mówi o uważności też. A chyba ten tarot, który po angielsku wrzuciłam dla byka, na lipiec akurat, był chyba właśnie o uważności, tak mi się wydaje. Więc jeżeli masz ochotę obejrzeć i język nie jest przeszkodą, to polecam. Na tym tutaj zakończymy jeszcze raz wspaniałego lata. Dbaj o siebie. Widzimy się niedługo.